Cześć, tu Justyna z White Cloud Handmade. Witajcie w kolejnym filmie. Witajcie w kolejnym filmie w nowym roku 2025. Nie wiem, ile jeszcze będę mówić w tym tonie, ale no jeszcze mamy początek stycznia, tak więc stąd ten wtręt. Słuchajcie, dzisiaj taki bardzo krótki, bardzo szybki film o tym, jak uszyć sobie takiego pomocnika kuchennego, a mianowicie taką łapkę kuchenną, którą będziecie mogli używać do łapania gorących naczyń. Pokażę Wam, jak sobie przygotować wykrój. Ja ten wykrój robiłam na oko, więc po prostu opowiem o tym, jak ja ten swój wykrój przygotowałam. No i później uszyjemy właśnie tą łapkę, ten pomocnika kuchennego. I ja będę korzystać z bawełny, będę używać włókniny takiej centymetrowej, ale będę dawać dwie warstwy, tak więc jeśli macie włókninę dwucentymetrową, to jedna warstwa wystarczy. Będę pikować tą bawełnę z włókniną. No i później kolejne elementy obszywane lamówką. Wszystko, i lamówka, i ten główny materiał to będzie bawełna. Także zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się przyda taki kuchenny pomocnik. I powiem Wam, że chciałabym generalnie w tym roku też właśnie takie robić krótkie filmiki z takimi drobnymi rzeczami. Myślę, że kilka jeszcze pomysłów na najbliższy czas się pojawi. Oczywiście takie krótkie filmy będą przeplatane również tymi filmami dłuższymi. Tak więc, żeby było urozmaicenie, żeby było też coś nowego na ten rok, będzie tak troszkę dłuższych filmów i troszkę krótszych. No to chyba tyle tytułem wstępu i zapraszam Was do wspólnego szycia. Materiały przygotowane. Mamy bawełnę, linijkę, pisak, oczywiście szpilki, nożyczki. Ja mam taką gotową lamówkę, tak więc jeśli macie coś takiego, to również sobie z tego skorzystamy. Włókninę, tutaj nie będę całej pokazywać, bo jest jej dużo. No i ten wykrój. I jak ja ten wykrój zrobiłam? Słuchajcie, odrysowałam sobie moją dłoń, tak jak widzicie. Zaraz zobaczymy, ile centymetrów dodałam.
Tak po 2,5 cm z każdej strony dodałam. Od góry i od dołu będą to 3 cm. I wzięłam talerzyk i po prostu odrysowałam tutaj, żeby było na okrągło, bo ja chciałam okrągłą tą łapkę. Oczywiście jeśli chcecie w kwadracie, w prostokącie tutaj od góry, to możecie sobie zrobić, może będzie łatwiej. Ale ja właśnie taką chciałam. Tak więc bierzecie sobie kawałek papieru, odrysowujecie rękę mniej więcej tak dookoła i później dodajecie po 2,5 cm z obu stron i po 3 cm od góry. Tak więc ja mam gotowy ten wykrój i będę sobie wycinać teraz z mojej bawełny. No i tu mamy przód i tył tej łapki i teraz będą nam potrzebne jeszcze dwie takie kieszonki jakby. I ja sobie biorę ten kawałek taki, który tutaj mam. Mam nadzieję, że mi wystarczy, bo będziemy potrzebować 4 takie łapki. No nic, to chyba będę musiała zrobić tak. I jeszcze na raz. I ja sobie ten mój wykrój, a właśnie, może jeszcze Wam podam mniej więcej wymiar tego wykroju, bo tak nie podałam wcześniej. 23,5 na 14 cm. To tak, żebyście mieli odniesienie do tego, jaki to jest wymiar. Składam sobie na pół ten mój wykrój i teraz przykładam, jako że mam tutaj taki brzeg fabryczny brzydki, to sobie na razie przypnę, tą połóweczkę i wezmę pisak, bo generalnie tak gdzieś o 1,5 centymetra krócej wycinamy tą łapkę w stosunku do tego dołu. I ja sobie tu odrysuję, żebym wiedziała, jak mam wyciąć.
Czyli te kieszonki, które tu będziemy robić z jednej i z drugiej strony do włożenia ręki, robimy o 1,5 cm krótsze niż połówka tej naszej głównej części. Mamy 4 części. I teraz przykładamy je lewą stroną do lewej. Teraz bierzemy sobie naszą lamóweczkę i wycinamy troszkę ponad długość naszej kieszonki. I teraz ja mam taką lamówkę, która jest, widzicie, zaprasowana już tak i będę sobie ją jeszcze na pół dzielić. Mamy tak przygotowane kieszonki i będziemy je przeszywać jak najbliżej linii brzegu. Natomiast ja sobie na razie odkładam i biorę sobie teraz jedną warstwę tej naszej głównej części i będę sobie robić wyrysowanki. <laughs> Będę sobie robić kreseczki, które pozwolą mi przepikować ten materiał razem z włókniną. I ja będę sobie robić te co 3 cm te pikowania. Na prototypie zrobiłam sobie co 2, ale teraz możemy przetestować co 3. Także jak macie ochotę zrobić gęściej, to nie ma problemu.
Mamy narysowaną kratkę. Teraz biorę sobie tą naszą włókninę i wycinam dwa kawałki, bo ja mam włókninę centymetrową, więc chcę, żeby ta nasza łapka była grubsza. I słuchajcie, ja sobie przepikuję tą jedną część, to będzie ta część taka wierzchnia, a później doszyjemy sobie drugą część. Ja Wam powiem szczerze, że ja się jakoś szczególnie z włókniną nie lubię i nie lubię jej przeszywać, bo zawsze coś mi wychodzi nie tak, ale mam nadzieję, że tym razem nie będzie tak źle. Tak więc biorę sobie tą część z narysowanymi kreseczkami i będę też od razu przeszywać te kieszonki. Tak jak mówiłam, lamówką tutaj jak najbliżej brzegu lamówki. Także idę do maszyny i będziemy działać. Mamy przepikowane. Teraz obetnę sobie brzegi i dopnę drugą część. Obcięłam sobie już brzegi i teraz będę dopinać tą naszą drugą część. To już sobie obrzucę poza kamerą. Będę szyć tutaj jak najbliżej tego brzegu, żeby po prostu złączyć ze sobą te dwie części.
No i udało się w miarę po całości tutaj już przeszyć po brzegu. Obcinam sobie jeszcze to, co mi zostało nadmiaru, tak żeby nie przeciąć tego szwu. I teraz to będzie moja część, którą będę łapać sobie garnek. A więc z drugiej strony doklejamy, Boże, doszywamy łapki, te kieszonki. Z drugiej strony doszywamy kieszonki i też ja sobie przypnę na razie w kilku miejscach, żeby zobaczyć, ile mi wystaje tego materiału, bo w momencie, kiedy mamy włókninę, no to troszeczkę nam się ta bawełna inaczej układa. No i teraz sobie obcinam te nadmiary tej kieszonki. Teraz biorę sobie tą moją lamóweczkę i będę przypinać. Jako że to jest moja warstwa wierzchnia, no to ja sobie zacznę od tego, że po prostu przypnę sobie z tej strony najpierw. I teraz tak, możecie sobie jeszcze uciąć kawałek, tutaj go przeszyć po krawędzi i wsadzić sobie tutaj jako taki uchwyt do zawieszenia. Ja idę sobie przeszyć, bo w pierwszym, którym szyłam, szyłam bez tego, bo ja swoje łapki zawieszam na piekarniku, na uchwycie piekarnika, ale pokażę Wam też, jak zrobić z takim uchwytem. Tak więc idę sobie przeszyć tutaj po brzegu ten kawałek bawełny.
Przeszyte i teraz będę sobie wkładać. Włożę tutaj z tej drugiej strony, nie tutaj, gdzie mam łączenie, tylko tutaj z drugiej strony. No i mamy wpiętą lamówkę. Można iść teraz przeszyć. Mamy przyszytą lamówkę z jednej strony i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ja się starałam szyć tutaj w tej części, w tym zgiętym miejscu lamówki, bo tutaj jak otworzycie sobie, to tutaj mamy tą część zaprasowaną i ja starałam się szyć właśnie po tym miejscu zaprasowania. Tu jest jakieś 5-7 mm od brzegu. No i teraz zawijamy lamówkę w drugą stronę i będę szpilkować, przypinać po obwodzie całość. I przypinamy tak, żeby zakryć ten szew tutaj, który mamy. Tu mamy szew i przypinamy tak, żeby nie było go widać. Spięta, idę teraz przeszyć po całości. Mamy łapkę gotową. Teraz jeszcze pozostaje poobcinać wszystkie niepotrzebne nitki i przeprasować. Ja sobie idę przeprasować ją jeszcze. Przeprasowana, w związku z tym, że ja mam tutaj taki pisak znikający pod wpływem powietrza, to on sobie za jakiś czas się utleni po prostu. No i mamy gotową łapkę. O.
Można łapać naczynia gorące, a tym bardziej, że jest podwójna warstwa dwucentymetrowa włókniny, tak więc na pewno będzie bezpieczniejsza niż taka z centymetrową warstwą. Ja tą centymetrową warstwę, ja łapkę z centymetrową warstwą mam w domu i ona się nadaje raczej do takich nie super gorących, ale mocno ciepłych rzeczy. Tak więc tak wygląda łapka. Tu macie ten uchwycik, za który można sobie powiesić. Tak więc szybki projekt, bardzo fajny, bardzo łatwy w uszyciu, a wygląda fajnie i fajnie jest mieć taki dodatek w kuchni kolorowy. Możecie sobie zrobić dokładnie taki, jak Wam odpowiada. Już widzieliście, łapka gotowa. Tak się prezentuje. Myślę, że wyszła bardzo fajnie. Ja sobie specjalnie wybrałam taki wzór, bo mam już właśnie ten prototyp, który robiłam w takim wzorze, więc pomyślałam, że po prostu będzie się dobrze zgrywać z tym prototypem. I co? I tak sobie pomyślałam jeszcze o jednej rzeczy, że Dzień Babci i Dziadka za pasem, bo już w przyszłym tygodniu, więc może macie jeszcze chwilę, żeby taki prezent babci na przykład zrobić. A do takiej łapki dorzućcie jeszcze fartuszek. Na fartuszek macie też film u mnie na kanale, gdzieś tu albo tu. Zostawię Wam linka do tego fartuszka, tak więc może to będzie fajny prezent na Dzień Babci i Dziadka. Nie wiem, co na ten temat myślicie, koniecznie dajcie znać. Zostawcie komentarz pod filmem. No cóż, ja za dzisiaj Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie. Przypominam, że jest od jakiegoś czasu nowy Instagram White Cloudowy, taki typowy dla osób, które są zainteresowane filmami, a w przyszłości może również także kursami online. I w zeszłym tygodniu, jak nagrywałam film, to mówiłam Wam, że jest to White Cloud podkreślnik YT, ale żeby było prościej, to zmieniłam nazwę na White Cloud podkreślnik kursy. I oczywiście tam poniżej w opisie filmu zostawiam Wam namiar. Serdecznie Was zapraszam, bo jestem na etapie budowy tego konta, budowy społeczności do tego konta, więc będzie mi bardzo miło, jeśli mnie tam odwiedzicie. Najlepsze życzenia dla babci i dziadków ode mnie przy okazji właśnie tego pomocnika kuchennego. Za dziś Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.